Ten sezon 2013 będzie na pewno długi, ciężki, ale o to chodzi, bo żeby się dobrze przygotować do Dakaru, trzeba na pewno ciężko bardzo popracować. W tym roku sezon Mistrzostw Świata w cross country zaczynam w kwietniu od Abu Dhabi, później w Katarze, czyli dwa pustynne rajdy, później Sardynia, Argentyna, Brazylia trochę twardziej, Egipt na końcu, więc sezon na pewno bardzo długi, ale za to też bardzo dużo wiedzy i dużo takiego doświadczenia z tego sezonu chciałbym wyciągnąć, żeby na Dakarze to, co mi nie poszło jeszcze, to chciałbym to właśnie zmienić w to, żeby bardzo szybko wtedy w tych miejscach jechać.
Aura na razie nie sprzyja, więc przed pierwszym startem w kwietniu treningi w Polsce czy gdzieś wyjeżdżasz?
Teraz od miesiąca jestem naprawdę w takim ciężkim treningu fizycznym, więc walczę, biegam, jeżdżę na rowerze, pływam, chodzę na siłownię, więc to są 4 godziny dziennie takiego ciężkiego treningu. Na motocyklu już jeżdżę, ale niestety mamy słabe warunki, nie można powiedzieć, mam zmarznięte ręce codziennie i trochę jest ciężko, bo nam się tutaj aura zmienia. W zeszłym tygodniu było ładnie, teraz jest znowu trochę gorzej. Jadę jutro do Włoch, tam będę trenował już w lepszych warunkach, że nie będzie przynajmniej śniegu. No i później jedziemy do Abu Dhabi, gdzie już po pustyni trzeba będzie dobrze się ścigać.
W tym roku podobno w dwóch rundach wystartujesz razem z Tadeuszem Błażusiakiem.
Tadek powiedział, że do Abu Dhabi przyjedzie, więc jest taka szansa, że będzie po pustyni się ścigał. To będzie na pewno dla niego ciekawe wyzwanie, bo jest to trochę inny teren niż halowe zawody. Pustynia, wydmy. Będą to na pewno dla niego ciekawe zawody i trzymam na pewno za niego kciuki, żeby tam sobie dobrze poradził.
Czyli krok, krok po kroku powoli namawiacie go na Dakar.
Tak, Tadek jest coraz bliżej tych rajdów długodystansowych. No musi mu się też to spodobać, tak? Musi poczuć, że to mu sprawia frajdę. Na pewno Abu Dhabi będzie takim pierwszym startem, w którym zobaczy, czy w ogóle w tej dyscyplinie się odnajduje.
A jak wygląda twój program na driftingowe Mistrzostwa Polski?
W tej chwili buduję pół roku już potężny, można powiedzieć, samochód Toyota GT86, która będzie miała 1000 koni, więc to będzie naprawdę taki potężny samochód, który będzie dymił tymi oponami przez cały czas. Będę startował w Mistrzostwach Polski, nie we wszystkich eliminacjach, bo pokrywają mi się trochę z sezonem motocyklowym, ale na tych eliminacjach, w których będę się starał pokazać, na co stać też nas i zespół 30 osób, który ten samochód budowało. Mój kolega, można powiedzieć inżynier Kuba Skomorucha, który nad tym projektem czuwał, no, zbudował coś naprawdę niesamowitego.